Cześć, witajcie, ja jestem PeeKee i jesteśmy w materiale, w którym postaram się odpowiedzieć na pytania, które zadawaliście pod poprzednim odcinkiem, pod odcinkiem informacyjnym. Jeżeli się gdzieś zatnę, w sumie Sin też się może gdzieś tam zacząć w tle, właśnie przywitaj się w sumie daję.
Witam bardzo serdecznie.
No i ogólnie jeżeli się zatnę, to <laughs> przepraszam kurde bardzo, ale no pierwszy raz, albo no może nie pierwszy raz, ale jeden z pierwszych razów, kiedy to coś takiego nagrywam, coś takiego robię, także wybaczcie, muszę się jeszcze troszeczkę nauczyć. Także dobra, zaczynamy rano najpierw, to będzie w tle po prostu gierka The Binding of Isaac z dodatkiem Afterbirth na Greed Mode, Cade'em.
Tak, dokładnie, tak samo.
Dobra, to ty nam czytaj pytanie.
Znaczy, no generalnie ten cały filmik, który teraz oglądacie, to będzie poświęcony generalnie waszym pytaniom, które zadawaliście pod poprzednim odcinkiem naszym, także ja tutaj będę lecieć zaraz, tylko jeszcze coś muszę ustawić. Takiego fajnego.
Co musisz wstawić?
<clears throat> No już. Okej, dobra.
Chuj, ja jestem słaby w tą grę.
Także pierwsze pytanie zadał użytkownik Lynx. Ile macie lat?
No to ja mogę powiedzieć za siebie, że kończę w tym roku 18.
A ja mogę powiedzieć, że w tym roku kończę 17.
Dobra, to najlepsze pytanie było chyba.
Tak. Dobra, kolejne pytanie od Marcel K. Jaką masz rangę w CS-ie?
Obecnie... Kuźwa. Lema chyba. No Lema mam.
Tak, ja też mam Lema, chociaż mieliśmy Suprema, tak naprawdę.
W tym momencie.
Tylko przez ten nowy system rank coś ten teges.
To nie przez system rank, tylko po prostu głównym...
Ale nie, naprawdę, coś jest nie tak.
No tam nic nie jest nie tak, po prostu przegrałem 5 meczy pod rząd, bo jestem słabym leszczem w CS-ie i...
Generalnie ten system rank jest... Nie, nie, nie. Nie, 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 naprawdę coś jest nie tak.
Tak. Dobra, to z tobą jest coś nie tak.
Dobra, kolejne pytanie zadał brat Mac Abry.
Czytaj <laughs> następne pytanie. Kurwa, jak jestem słaby.
Jeśli można wiedzieć, to czemu Kamil odszedł?
To jest pytanie w sumie na... Nie wiem, nie mogę powiedzieć, że na osobny filmik czy coś takiego, ale jednak to pytanie myślę, że... To pytanie, nie odpowiem na to pytanie, że zachowam to dla siebie, że zachowamy to dla siebie. Chyba tak, co nie? Zachowamy to.
Znaczy, no tak, no chyba sam Kamil raczej by też nie chciał, żebyśmy o tym opowiadali. Ja lepiej, żeby to pozostało między nami jak na razie, nie wiem, jak kiedyś będzie okazja, to może kiedyś powiemy o tym, ale na razie to spokojnie.
Może kiedyś się powie, jak będziemy razem na jednym filmie i tak dalej. Ale teraz jest świeżo po tym wszystkim, także nie ma co na razie o tym rozmawiać, po prostu trzeba to przez jakiś czas.
Znaczy nie ma między nami wojny, tylko tyle można powiedzieć. Nie ma między nami...
Tak, nie ma czegoś takiego, tylko po prostu no tak wyszło.
Tak.
Tak bym najlepiej to powiedział.
No i koniec.
Mm.
Dobra, potem kolejne pytanie już takie standardowe chyba, które często widzimy. Griffin Beach napisał, kiedy historia?
No kurde.
<laughs>
No na pewno w najbliższej przyszłości, no może jeszcze w tym miesiącu, zobaczymy. Tak jak już wcześniej wspomniałem w poprzednim materiale, nie chcemy się ograniczać tylko do tych kilku serii z CS-a, także historia będzie na pewno, tylko że w mniejszych ilościach, troszeczkę jak kiedyś.
Będzie, będzie.
Dobra.
W mniejszych ilościach, coś takiego, no.
Jakie gry chcesz nagrywać? I to pytanie zadał Bartek Szwast.
Wiesz co, ja tak jak tak w poprzednim odcinku, kurde, wszystko będę zwracał do tego poprzedniego odcinka, do tego informacyjnego, że możecie pisać śmiało propozycje, ale no myślę, że na pewno będzie CS, kurczę, a to podstawa tego kanału w sumie jest. Ale tutaj wejdą też na pewno jakieś inne gry, jakiś, nie wiem, Rust, może H1Z1, śmiało możecie pisać dalej propozycje. I jeszcze pod tym filmikiem będziecie mieli również ankietę i z tych po prostu poprzednich, z tego poprzedniego odcinka po prostu wypiszę te gry w jednej ankiecie. Dodam może coś od siebie i po prostu będziecie mogli tam wpisać te, znaczy zagłosować na tą grę.
Tak, własne też można.
Znaczy zagłosować na tą grę będziecie mogli.
Znaczy generalnie mamy bardzo duży zapas gier do nagrywania, także nie będzie z tym problemu raczej. No ale dobra, kolejne pytanie. Od Serko Games 7.
Się w ogóle nie skupiam na grach, także...
Cześć, czy będziecie grać MMM, Face i tak dalej?
Tak. To mi się wydaje, że coś takiego jak Faceit czy MM z widzami najbardziej są możliwe i to już chyba niedługo. Że nawet może jeszcze po tym filmie, w tym tygodniu, po tym filmie gdzieś tak będzie można śmiało zagrać.
W tym tygodniu.
Także polecam dołączyć do grupy na Steamie i tam zazwyczaj wysyłam informację, że gramy obecnie z widzami między Mixa czy coś takiego. Także śmiało możecie tam dochodzić. Na Facebooka, tam na grupę na Facebooku, na fanpage'a też macie linka w opisie.
Dobra, i teraz moje ulubione pytanie. Skąd bierzesz informacje o różnych graczach i jak długo ci zajmuje zmontowanie takich filmików?
A to ty odpowiedz na to gracza. Bo ja nie wiem.
Także skąd ja biorę informacje? Generalnie no, mogę to w sumie udostępnić tą stronę, bo ta strona nie jest jedyną stroną, którą tak naprawdę używam do szukania informacji, ale jest to strona Wikiliquidpedia. Tam są generalnie i informacje o zawodnikach z CS-a, z LoLa, z Doty, ze StarCrafta i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No i to w sumie tyle, ale oczywiście oprócz tej strony używam jeszcze innych, żeby wszystko tak bardziej dopowiedzieć, żeby poszukać jeszcze prawdziwszych informacji, bo niekiedy tam, no, te informacje nie są prawdziwe i tyle. I to się na tym już przejechaliśmy parę razy. I jak długo ci zajmuje zmontowanie takich filmików? No generalnie to u nas montował zawsze Kamil, ale ja jakieś...
Nie zawsze, nie zawsze. Kilka materiałów było bez Kamila, jak go nie było, czy coś takiego, także wtedy, w tamtym czasie, no ze 2-3 godziny, nie?
Znaczy, no. Także ja montowałem...
Schodziło na jeden materiał, czasami więcej.
Tak, nawet 4 godziny ten potrafiło zająć, ale to na pewno nie jest aż tak duży czas, że wiadomo, to można stworzyć tak naprawdę 2 dni, jak się ma dobrą ekipę do tego.
Tak od 2 do 4 godzin.
A nawet samemu.
Jak się chce, jak się chce, bo to jest tak, bo jak się nikomu nie chce, albo po prostu jednej osobie się nie chce, to zawsze będzie no jutro, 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 tak jak było w przypadku u nas, że no jutro nagram, no jutro zmontuję i tak jakoś to szło, że troszeczkę czasami były te opóźnienia, ale no, wiecie jak to jest.
Jak się chce. I nie wiem, czy wspominałem, ale to pytanie właśnie zadał Alfonso.
Alfonso, pozdrawiam cię.
Pozdrawiam się.
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj następne pytanie.
<laughs> Dobra. <clears throat> Może jakieś Call of Duty? Zapytał Walenusz taki tam.
Nie.
Co sądzisz o tej serii w ogóle?
Never. Nie.
Tylko jedynka i dwójka. Koniec. Grałem tylko w jedynkę, dwójkę.
I czwórka.
Grałem z tatą i z wujkiem, pamiętam.
Call of Duty 4.
Graliśmy w Call of Duty 1 i 2, jeszcze jak ja byłem taki fajny, taki mały. To wtedy graliśmy właśnie w te Call of Duty, ale potem ja już nie ruszałem żadnej. Znaczy grałem chyba w Modern Warfare trójkę, ale to chyba wszystko. Nie jestem jakoś dobrze spokrewniony, że tak powiem, z tą serią. Nie znam się na tej serii. Nie grałem w nią nigdy za dużo.
Dobra. <laughs> Dobra, kolejne pytanie od Chłe Chłe Heheszki. Kto wpadł na pomysł stworzenia kanału?
O kurde, pamiętam, że siedzieliśmy sobie w lipcu na TeamSpeaku
Karol, kto wpadł? Tak, to było niedawno w zasadzie.
no niedawno, no w lipcu i Daniel sobie coś tam gadał, kurde, znaczy ja zacząłem gadać, że kurde, chodź zrobimy coś na YouTube'a, nie?
No.
A Daniel tak sobie myślał, siedział i nagle powiedział, chodź zrobimy, znaczy może zrobić coś takiego jak historia graczy Counter-Strike'a. Ja mówię tak, ale przecież to jest zajebisty pomysł. A Daniel mówi oczywiście, nie, chuj do dupy, tam nikt tego nie będzie oglądać, nie? Kurde, <laughs> tak gadał, to są jego słowa. Ja powiedziałem, dobra, spróbujemy jeden odcinek. No i z założenia było tak, że będziemy robili to we dwóch. No i spróbowaliśmy zrobić, ale potem wyszło, no Kamil, weź tam zobacz te montowanie i tak dalej. No i Kamil zmontował ten pierwszy odcinek, wrzuciliśmy go na kanał PeeKee, no i seria się, no jakby nie patrzeć, przyjęła. Chyba po pierwszym odcinku było coś koło 150 subskrypcji. I to był odcinek o Kubenie i potem, dobra, był naprawdę fajny odzew, powiedzieliśmy, dobra, zrobimy jeszcze jeden, bo fajnie się to przyjęło i po tym drugim filmiku to był chyba z KennyMesem, dobrze myślę? I po prostu to był taki strzał, że po prostu wow, no strzał wiecie jak z czego, z armaty, kurde.
Tak, to był taki wystrzał w górę po prostu.
Ja byłem, no nie spodziewałem się czegoś takiego.
Tak. Pamiętam. Pamiętam ten moment. No i tak, to chyba jednak ja... Znaczy, tak, obydwaj w sumie wpadliśmy na ten kanał, ale...
To było raczej na taki, że ja powiedziałem, że chodź coś zrobimy na YouTubie, tak jak tam, coś tam, coś tam zrobimy na YouTubie. No i Daniel wpadł na pomysł z historią, ja go namówiłem, żebyśmy to w końcu zrobili, potem jeszcze znalazł się jakoś w tym wszystkim Kamil, żeby po prostu montować te filmy.
Tak, bo ja generalnie byłem po prostu cały zielony w tym montowaniu i... No nic nie potrafiłem. Ale teraz już jest coraz lepiej.
Jest.
Uczę się montowania.
Ja też.
<clears throat> Tak, w Camtasie.
<laughs> Komtaś.
Dobra. Kolejne pytanie.
Ale 60 FPS-ów jest. You know.
Co?
Ale 60 FPS-ów jest.
No, ale no wiesz, ale...
Kurwa, ginę tutaj głupi. Nawet pierwszego roomu jeszcze nie wszedłem.
Kurde, żeś pierdzielnął w ten mikrofon normalnie.
Nie pierdzielałem mikrofon, tylko stół, bo się denerwuję, bo się skupiam na mówieniu i nie skupiam się na grze i to tak dupa wołowa.
No dobra, no, ale... Dobra, to możesz tam ginąć, ale ja tu będę ci dalej pytania zadać.
Dawaj.
Dobra, Didzo23 napisał, co sądzisz o The Forest Co? Czy byłoby to możliwe w przyszłości i tak dalej.
Nie wiem w sumie. Kolejna gra survivalowa, mam H1Z1, mam Rusta, mam Infestation, Jezus Maria.
Te wszystkie survivalowe gry, wszystkie te... Może to nie jest chyba aż taka bardzo... No w sensie to jest survivalowa gra, ale to nie jest coś takiego multiplayer chyba, nie? To jest na jednej wyspie.
To jest scope. Znaczy, ale możesz tam w parę osób, ale to nie jest taki, wiesz, massively multiplayer to nie jest.
To jest koop na wyspie, no ja wiem. No tak, ale to też polega na przetrwaniu, co nie? Znaczy, nie wiem, oglądałem chyba kiedyś tam jakiś materiał u kogoś tam, pewnie u Roka albo u kogoś, bo oglądam Roka, polecam, najlepszy youtuber. No i oglądałem pewnie u niego gdzieś tam kiedyś jakiś materiał, no i to chyba tyle, ale nie jestem spokrewniony jakoś.
Dokładnie.
Znaczy nie znam się na tej grze, kuzia spokrewniony z grą. Co ja gadam?
A ja powiem ci szczerze, grałem w The Forest.
Ja się ciepło zrobiłem.
Nie powiem, w jaki sposób grałem, po prostu grałem na singlu i powiem ci szczerze, grało mi się fajnie, grafika była bardzo przyjemna i tak dalej.
No i co?
Ale po pewnym czasie
Gra się nudzi chyba.
te tubylce z dzidami i z jakimiś innymi wynalazkami, no tam, wiadomo, z czymś tam latają.
Nie latają dzidami. No, latają chyba coś <laughs> pomiędzy nogami, kurde.
Fujarami na wierzchu. Tak. No po prostu mnie zaczęli tak denerwować.
No kurwa i znowu, no nie! Kurde, jeszcze mam nisko nie mikrofon.
Poszedłem nad morze.
No.
Patrzę, tubylce migują. No i co ja mam robić? No i to lecę do morza, kurde, i co? A w tym morzu rekiny i tyle. Tyle z tego było.
To i koniec gry było, no właśnie.
Także generalnie trochę mnie to zaczęło denerwować, ale teraz dużo update'ów wyszło. Ja w The Forest grałem jeszcze wtedy, jak to była świeża gra, tak naprawdę.
To dopiero wychodziło. Ja pamiętam, że oglądałem te pierwsze streamy, gdzie ludzie po prostu 30 tysięcy osób na streamach było i ta gra dopiero wychodziła.
No tak, tak.
I tam się jeszcze nic nie dało robić, był tylko las i wszystko.
No dokładnie właśnie. Ja właśnie grałem w tą wersję, gdzie jeszcze był tylko las, wiesz, miałeś ten samolot, wylądowałeś, znaczy no, rozbiłeś się tym samolotem.
Ja się jarałem tą grą jak wszystkimi tymi grami survivalowymi, ale one mi się już tak szczerze przejadły.
Tak, mi trochę też.
Tak trochę.
Dobra.
Ale to nie jest wykluczone oczywiście, że ta gra się kiedyś tam...
No nie jest, to jest fajna gra mimo wszystko, to jest bardzo dobra gra, ale... Tam fajnie można budować generalnie, ja widziałem bardzo fajne budowle ludzie robili w ogóle.
No ale zbieraj te drewna. Ja widziałem, ile ludzie zbierają te kłody, kuźwa.
No, trochę. Ale system budowania jest fajny, ale dobra.
Dobra, dawaj następne. Następne pytanie.
Dobra, zrobisz live'a na Twitchu, to pytanie zadał Adrian Gabryła.
Wiesz co, chciałem, próbowałem, za słaby internet, nie zrobię. Chociaż Daniel może będzie robił, bo on ma chyba tam lepszy ode mnie internet. To jest niewykluczone.
Znaczy, live'y...
Jeżeli będzie robił, no to możecie kiedyś tam Daniela spotkać na Twitchu, ale w najbliższej przyszłości, dopóki nie zmieni internetu, czyli dopóki się nie przeprowadzę, to raczej no streamów nie będzie.
Ale, no to, ale to nie jest wykluczone, wiadomo.
Nie ode mnie. Nie ode mnie.
Znaczy, wiadomo, zawsze ja mogę odpalić streama i Karol może na nim być.
Ale to tam kij w oko tak naprawdę.
Także no.
Na razie live streamów nie będzie.
No na razie nie. Tak, na razie nie ma co o tym myśleć. Także dobra, kolejne pytanie i to jest jedyne pytanie, przy którym przy zdaniu było P na początku, wiesz, że to jest pytanie. To mnie bardzo zszokowało, że takie coś wystąpiło.
<clears throat> No ale dobra.
No.
Pytanie zadał Seriously, hashtag no. You know.
You know, I know.
Dobra. Będą filmy z kamerkami.
O Jezus Maria, tego pytania nie.
<laughs>
Nie będzie. Na pewno nie w najbliższej przyszłości. Myślę, że powiedzmy na 100 tysięcy widzów. Wtedy może.
Ale powiedz teraz powód. Ja chcę usłyszeć powód.
No po prostu nie chcę się pokazywać w internecie chyba. To jest najlepszy powód tego. Najlepszy powód i tyle.
No okej, no wiadomo, trzeba to uszanować.
Jest kilka osób na YouTubie, które nie pokazują twarzy, mają ten sam powód, bo po prostu chcą zostać anonimowe. Przynajmniej na jakiś czas. To powiedzmy, że ja się do niej zaliczam.
Ale nie jest to niewykluczone też.
To nie jest wykluczone oczywiście, ale nie teraz.
No. Dobra.
Nie w najbliższej przyszłości.
No. Już.
No we will see, we will see.
Dobra. To jest przedostatnie pytanie już. Invi napisał, czy nie lepiej zrobić drugi kanał, na którym właśnie będziesz wrzucać filmy tylko z gier.
A ja nawet zatrzymam tutaj grę, żeby odpowiedzieć na to pytanie i to były plany, żeby coś takiego zrobić, żeby tutaj na tym kanale wrzucać tylko historię i tak dalej.
No.
Ale potem coś mnie kopnęło, że kurde, po co mam marnować taką okazję, jeżeli na tym kanale już są ludzie, jeżeli ludziom podoba się obecny content i tylko obecny content, jeżeli coś wejdzie, to po prostu przestaną oglądać kanał albo będą oglądali tylko tę serię, ale nie jest wykluczone, że duża część z was po prostu zaadaptuje ten content i zobaczy, że im się to podoba i będą oglądali dalej, co nie? Że to nie jest powiedziane.
Znaczy ja chcę tutaj sprostować, że my nie chcemy całkiem zmieniać kontentu i dalej będziemy wrzucać właśnie te serie typu historia graczy, newsy i tak dalej.
To jest tak jak ja napisałem, ja odpisałem komuś, pamiętam wczoraj w komentarzu, że nie zmieniamy contentu, tylko go poszerzamy.
Mhm.
O nowe, że to już nie będzie tylko Counter Strike, to nie będą już tylko zmontowane materiały, tak wiecie, że z przygotowanym głosem, ze wszystkim, że z przygotowanym tekstem, tylko że już będą też takie właśnie normalne z gier materiały, które po prostu będzie można wrzucać codziennie tak naprawdę. I to chyba nie będzie jakiś większy problem.
No.
No.
No także tak się sprawy mają. Dobra, i ostatnie pytanie już na dzień dzisiejszy to jest od Jamy, Jama. PeeKee, pokażesz twarz. Znak zapytania.
To odpowiadałem to już przecież na to pytanie.
Ale to było ten z kamerką, a tutaj czy pokażesz twarz. To jest co innego.
No to jest to samo, to ta sama odpowiedź co do poprzedniego.
Ale... Czyli na 100 tysięcy widzów pokażesz twarz, tak?
Na 100 tysięcy, tak. Na 100 tysięcy widzów.
No i dobra.
Kurde.
To już jest na tyle w sumie.
Tak, to na tyle.
Tych pytań.
Znaczy, ogólnie może to ja mam dla was challenge.
Policzcie, ile miałem śmierci w tym odcinku i dlaczego nawet nie przeszedłem pierwszego roomu, bo jestem nowym w tą grę.
To!
Nie przeszedłem nawet pierwszego roomu.
Nie no, ty jesteś po prostu... A.
Ale no bo to nie jest moja wina, ja się skupiam na rozmowie i w ogóle prawie nie patrzę na ekran, tylko się bawiłem telefonem przez chwilę nawet. A.
Ty nie jesteś... Nie masz podzielności uwagi? Kurde, no człowieku.
Kurde, no ciężko to jest.
No dobra, dobra, już. No wiadomo, to pierwszy filmik, także wiadomo, jeszcze jakieś tam błędy albo coś takiego, to musicie nam wybaczyć, ale musimy się jeszcze do tego przystosować w miarę możliwości.
Słaby jestem w ogóle w Isaaca. No i właśnie, no, tak jak mówiłem, macie w opisie ankietę, link do fanpage'a, link do grupy na Steamie i link do grupy na Facebooku, która jest obecnie troszeczkę martwa, ale myślę, że jak wejdziecie teraz, jak wejdą tam nowi ludzie, to po prostu będziemy mogli ją troszeczkę bardziej rozkręcić.
Tak, trzeba ją rozkręcić jakoś tak. Trzeba się wspierać w ogóle nawzajem, wiadomo, nie?
Jest.
<clears throat> Dobra, to by było na tyle w sumie.
Hi.
Tak, hi.
Hi, hi.
To by było na tyle, także ja się z wami żegnam.
<clears throat>
Cześć, cześć, albo nie. Hej, hej.
Hej, hej. Właśnie, no to dzięki za obejrzenie tego materiału. Mówię, następny materiał będzie, nie wiem, czy będzie, że będziemy razem, czy będzie jakiś solo, ale myślę, że z jakąś serią wystartujemy. Właśnie macie oczywiście ankietę w opisie i odcinek najnowszy pewnie pojawi się już jutro. Dzisiaj jest wtorek, więc w środę będzie nowy, najnowszy odcinek, nowy odcinek. To będzie znowu z jakiejś gry, a historia wleci, myślę, że w następnym tygodniu, gdzieś też w środku tygodnia. Także jeżeli jesteście na tym kanale tylko dla historii, to musicie poczekać do następnego tygodnia. Jeżeli interesuje was coś poza historią, zwykłe gry, po prostu posłuchanie jak pieprzę coś tam sobie w tle to przy grze, to oczywiście możecie oglądać jutro, dzisiaj i praktycznie codziennie, bo myślę, że codziennie będziemy wrzucali te odcinki. Że tak trzeba.
A i owszem. No i dobra.
A i owszem. Tam tak codziennie przez tydzień. I potem będzie, no mi się nie chce, kurde.
<laughs> Nie, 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 dobra, już nie mów, już lepiej nie.
No, to fajnie było, jakbyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, bo to serio motywuje.
Nie.
Jak widzę, jak jest więcej łapek, to no mogę nagrać. <laughs> Dobra.
No to co?
Ja już się rozczulam.
500 łapek to nowy odcinek, co? Kurde.
Nie, nie, bo to jest test. Dobra, ale no jak dacie łapkę, to będzie fajnie.
No dobra, dobra, dobra.
No. To dobra, to dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia do następnego odcinka.
No.
Powodzenia wam tam w internecie. Trzymajcie się, do usłyszenia jeszcze raz, cześć.
Pa, pa.